Polowanie na duże stwory może być naprawdę fajne. Odpowiednie przygotowanie i planowanie z doborem najlepszego ekwipunku i uzbrojenia. Później tropienie bestii i na koniec epicka batalia. Ten schemat ma olbrzymi potencjał i gracze chcą tego typu produkcji. Dlatego nie było dla mnie gigantycznym zaskoczeniem to, że E A wydaje produkcję inspirowaną cyklem Monster Hunter. Tylko czy Wild Hearts może dorównać legendarnej serii od Capcom? Wild Hearts to najnowsza produkcja wydana w ramach inicjatywy E A Originals. W tym wypadku mowa o produkcji japońskiego studia Omega Force, znanego głównie z serii Warriors Musou. Co ciekawe, Wild Hearts nie jest pierwszą produkcją japońskich deweloperów czerpiącą garściami z rozwiązań z Monster Huntera. Omega Force stworzyło wcześniej markę Toukiden i obiekt tejże recenzji sprawia wrażenie rozwinięcia i udoskonalenia tej serii. W grze wcielamy się w łowcę podróżującego przez mistyczną krainę Azuma, która ewidentnie została zainspirowana przez feudalną Japonię i lokalny folklor. Podczas naszej podróży napotykamy dziwnego muzyka, który podpuszcza nas do starcia z potężną bestią. Przegrywamy starcie z potworem, ale zamiast śmierci czeka nas pobudka z nowymi mocami podarowanymi przez nieznajomego grajka. Tak rozpoczyna się nasza wielka przygoda i polowanie na różne bestie. Fabuła nie jest najmocniejszym elementem Wild Hearts, jest to coś w tle dorzucone raczej z powinności.
Your records suggest the last, but at that time, the supply was.
Wprowadzenie do gry jest całkiem solidne, ale później wszystko się rozmywa i to rozgrywka dominuje, a historia schodzi na dalszy plan. Nie mam w tym żadnego problemu.
Must have covered it all. I can only presume the barge was I suppose it failed.
Twórcy zdają sobie sprawę z tego, co jest największym atutem gry i nie ma potrzeby odciągać graczy od gameplayu. Rozgrywka polega na polowaniu na potwory niczym w Monster Hunter. Schemat opiera się na tym, że trafiamy na jedną z kilku większych map, na których rozgrywa się akcja gry. Później musimy przygotować sprzęt, jedzenie i całą resztę pomocnych elementów w naszej bazie wypadowej, a także wytropić stworzenie, na które polujemy.
Na koniec mamy walkę z bestią, która zazwyczaj trwa jakieś kilkanaście minut i wiąże się z różnymi fazami ataków, a także uciekaniem zranionego potwora do swojej kryjówki. Tak, w skrócie można powiedzieć, że Wild Hearts to seria walk z silnymi bossami, która została obudowana przez elementy przygotowania do samej bitwy. Pokonujemy jakieś mniejsze stworki i zbieramy surowce na mapie, by pomóc przygotować jedzenie do ulepszania statystyk naszej postaci. Zbieramy także elementy niezbędne do ulepszania broni, tak by szybciej pokonywać stwory. Jeśli chcemy, możemy starać się dopasować właściwości danego oręża do słabości napotkanej bestii. Schemat jednak pozostaje bardzo podobny, mimo to satysfakcja z wygrywania starć jest naprawdę olbrzymia. Tym, co wyróżnia Wild Hearts od innych gier z tego podgatunku, jest element budowania. Wraz z postępami w grze uzyskujemy dostęp do różnych konstrukcji znanych jako karakuri. Pomagają one nam w przemieszczaniu się, a także ułatwiają walki z przeciwnikami. Najprostszą z nich jest skrzynka trampolina, która pozwala skakać wyżej. Daje ona także możliwość łatwego wykonywania ataków z powietrza. Wraz z pokonywaniem kolejnych potworów odblokowujemy dostęp do większej ilości klocków, z których tworzymy przeróżne konstrukcje. Odpowiednie kombinacje karakuri pozwalają na przykład na stworzenie fajerwerków ogłuszających bestie, co jest niezwykle przydatne podczas starć z latającymi stworami. Poza konstrukcjami przydatnymi w walce mamy też cały szereg budowli do postawienia w naszej bazie wypadowej. W Wild Hearts zaimplementowano bowiem system tworzenia punktów, do których możemy się w dowolnej chwili teleportować. Możemy też postawić namiot do odpoczynku, kuźnię do tworzenia broni i zbroi i różne inne przydatne bajery jak suszarka do mięsa czy zestaw do łowienia ryb. Dzięki temu nie musimy tak często wracać do głównego miasta. Mamy też okazję wykorzystać naszą kreatywność i pomysłowość. Dzięki dwóm powyższym elementom Wild Hearts przypomina trochę coś takiego jak Death Stranding, gdzie częścią zabawy było tworzenie skomplikowanych połączeń różnych budowli, by szybciej przemieszczać się po świecie. Ten aspekt gry wypada dobrze i z chęcią zobaczę, co najbardziej utalentowani gracze będą w stanie stworzyć. Na wyprawy możemy wyruszać samodzielnie i wtedy pomagać będzie nam mały, okrągły robocik, którego możemy ulepszać. Jeśli dany cel polowania jest zbyt trudny, możemy też wysłać prośbę o wsparcie do innych graczy. Mamy też opcję polowania w trzyosobowym zespole. Chyba wtedy Wild Hearts sprawiło mi najwięcej frajdy. Takie starcia są widowiskowe i dają możliwość kombinowania z uzbrojeniem i różnymi pułapkami na bestie. Jeśli atak potwora nie jest ciągle skoncentrowany na nas, mamy więcej możliwości do korzystania z różnych taktyk czy zalet otoczenia, by na przykład oślepić stworzenie za pomocą fajerwerków, czy zbudować trampolinę do atakowania z powietrza lub jakąś inną przydatną konstrukcję. W pojedynkę o wiele trudniej to wszystko ogarnąć w chaosie walki.
Wild Hearts wypada całkiem dobrze na konsoli Microsoftu. Gra wygląda schludnie, momentami jest naprawdę ładna, a niektóre lokacje prezentują się wręcz wyśmienicie. Podobnie jest z designem stworków, na które polujemy. To mieszanka znanych nam zwierząt z jakimiś elementami fantastycznymi. Mamy na przykład starcie z krzyżówką niedźwiedzia i góry, w trakcie którego nasza postać na tle stwora wydaje się mikroskopijna. Nie obyło się jednak bez pewnych potknięć. Wersja pecetowa gry ma sporo problemów. Na konsolach też pojawiają się drobne kłopoty z przenikaniem się tekstur i kamerą, która niekiedy gubi się w chaosie akcji. Jest jeszcze kilka rzeczy, które w Wild Hearts nie do końca wyszły. Największą bolączką według mnie są pancerze, czy też stroje. Nic nie zrobiło na mnie większego wrażenia i nie czułem, żebym musiał polować na potworki, by chcieć stworzyć daną zbroję. Szkoda, bo ten element napędza mnie zazwyczaj do katowania w produkcję tego typu. Radość stworzenia całych zestawów z rzadkich bestii, by biegać w odjechanych ciuchach, jest tym, czego Wild Hearts zdecydowanie brakuje. Ponarzekać można też trochę na różnorodność napotykanych stworzeń i naszego uzbrojenia. Nie jest tragicznie, ale w gruncie rzeczy nie ma tego wszystkiego zbyt dużo, a akurat w grach tego typu nigdy nie można narzekać na nadmiar. Ostatnią kwestią z tym wszystkim związaną są eventy. Wiem, że jeszcze zbyt wcześnie było o tym pisać, ale żywotność takiego Monster Hunter napędzana była między innymi przez różne wydarzenia. Jeśli tego elementu nie będzie w Wild Hearts, to będę mocno zawiedziony. Na sam koniec jeszcze drobna kwestia. Jak Wild Hearts wypada w konkurencji ze swoim największym rywalem, Monster Hunter? Jest nieźle, ale grze Omega Force jeszcze trochę brakuje, by zdetronizować serię od Capcom. Mamy dużo zapożyczeń, ale też trochę fajnych rozwiązań, sprawiających, że w Wild Hearts gra się trochę inaczej. Fundamenty tutaj są naprawdę solidne. Grze brakuje jednak głębi i ilości stworków, broni i pancerzy. Jest nieźle, ale nie ma jeszcze startu do serii, która rozwijała się przez dwie dekady. Jednak jest tutaj olbrzymi potencjał i wierzę, że w przyszłości kolejne odsłony Wild Hearts mogą zagrozić nawet marce, na której niewątpliwie twórcy się wzorowali. Na razie tytuł od E A musi zadowolić się drugim miejscem na podium. Elektronicy chyba będą mieli naprawdę świetny rok. Po bardzo udanym wskrzeszeniu Dead Space otrzymujemy świetną grę reprezentującą nową markę. Pierwsze dwa miesiące tego roku wyszły E A naprawdę dobrze i trzymam kciuki, by dalej było jeszcze lepiej. Mam też nadzieję, że Wild Hearts odniesie sukces i doczekamy się kontynuacji, która rozwinie pomysły z tej gry. Jest tutaj olbrzymi potencjał i ten tytuł za kilka lat może zostać poważnym rywalem dla serii Monster Hunter. Oby tak się stało, bo gra naprawdę zasługuje na sukces. Ocena końcowa osiem na dziesięć.
To już wszystko. Jeśli podobał Ci się materiał, to zostaw łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to dołącz do tych, którzy już to robią. Nie zapomnij również o kliknięciu w dzwoneczek. Do usłyszenia. Cześć!